Lat 80. zupełnie nie pamiętam, ale kolejną dekadę już jak najbardziej. To były czasy, kiedy Wałęsa przegrał wybory prezydenckie w 1995 roku, czy w 1997 wielka powódź zalała kraj. To pierwsze wydarzenie jakoś bardzo mnie nie obchodziło, chociaż pamiętam lament rodziców, że teraz czerwoni wrócą. Czerwoni, no fajnie. A co z zielonymi? Ile oni licytują? Powódź natomiast była już bardziej namacalna, bo o ile nie zalało naszej wioski, to okoliczny Dunajec przestał nadawać się do pływania. I to był mój dziecięcy problem. Egoistyczny fakt. Ale byłem dzieckiem i niewiele rozumiałem z tego. Pamiętam też jakieś obrazki z telewizji zalanych domów czy całych wsi i miast. Dobra, czas mamy określony. Wracamy do motoryzacji. Co jeździło po mojej wiosce i okolicy? Fiaty 125p, 126p, Polonezy, Skody 105, gdzieniegdzie faworytka się zdarzała. Wujek miał Felicję, jeszcze inny miał Volvo, które było już takim namacalnym zachodem. Jeden gość na wiosce miał też zdezelowaną beczkę. No i właśnie w takich czasach dojrzewałem. Nic nie było w sklepach, świat był szary, biedny. Więc samochody też były nudne. I ich zaledwie było kilka modeli. Ale minęły lata. Pojawił się internet, wraz z nim YouTube, później wysypały się różne kanały mówiące o starych autach, lepsze niż ten. Pokazujące samochody z lat 90. I mimo, że opisywane w nich auta się nie powtarzały, to odcinki co tydzień się pojawiały. Nowe odcinki. Czyli tych samochodów było więcej? Niedawno rozmawiałem ze znajomym, kilka lat starszym ode mnie, chyba dwa. I on mi mówi, że miał BMX-a. Takiego prawdziwego. Jak był mały, nie że teraz. Ale on się wychował w mieście, dużym mieście, bo w stolicy. I taka była różnica w Polsce między wsią a miastem. Dostęp. Dostęp do wszystkiego. Informacji, gazet, gier, rowerów, samochodów. Dostęp do świata. Teraz przemierzając internety widzę, jak wyglądała motoryzacja z czasów mojego dzieciństwa. Więc sam tylko Fiat miał modele 124, 125, 126, 127, 128, 130, 131, 132, 133, 147, 500, 600 i wiele, wiele innych, plus auta dostawcze na licencji. Do tego dochodzą inne marki samochodów, o których nie miałem pojęcia, takich jak chociażby nieistniejący już Saab.
I nagle okazuje się, że świat motoryzacji nie był taki monotonny, że był ogrom modeli, a samochody były kolorowe, że wyposażenie, jakie było dostępne, było całkiem spore, a mnogość akcesoriów zbliżona w zasadzie do współczesnej. Tylko że z nami, wieśniakami, był problem. Bo to my nie mieliśmy kasy na nie, a nie świat był monotonny. Ale to już zupełnie inna historia. No i zrobiło się smutno, ale czasem tak musi być.